Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, es gibt eine Wahrheit, meine lieben Damen, Damen und Herren, die uns selten jemand in jüngeren Jahren verrät, die aber mit zunehmendem Alter unübersehbar wird. Die Kraft in unseren Beinen, sie ist ein stiller Architekt unserer Selbstständigkeit. Einfache Dinge wie Gehen, Stehen oder Treppensteigen können sich plötzlich wie eine gewaltige Herausforderung anfühlen. Stellen Sie sich einen ganz normalen Morgen vor. Sie machen sich gerade fertig, um das Haus zu verlassen. Doch heute fühlen sich Ihre Beine ungewöhnlich schwer an, als würden sie Ihnen kaum noch gehorchen wollen. Vielleicht zittern Sie sogar ein wenig. Das Treppensteigen raubt Ihnen den Atem. Sie greifen nach dem Geländer, machen vielleicht auf halber Strecke eine Pause. Das ist keine Faulheit, meine Lieben. Es ist ein schleichender Prozess, bei dem unsere Beine leise an Kraft verlieren. Und hier ist etwas, das Sie ganz deutlich hören sollten. Alle elf Sekunden wird ein älterer Erwachsener wegen eines Sturzes, der auf schwache Beine zurückzuführen ist, ins Krankenhaus eingeliefert. Das mag wie eine bloße Zahl klingen, doch hinter jedem Sturz verbergen sich Angst, Schmerz und oft ein Verlust an Unabhängigkeit, der schwer zurückzugewinnen ist. Als Ernährungsmediziner, der mit Hunderten von Klienten zwischen fünfzig und neunzig Jahren gearbeitet hat, kann ich Ihnen sagen, schwache Beine sind kein Schicksal, das Sie einfach hinnehmen müssen. Sie sind oft das Ergebnis dessen, was wir täglich tun oder eben nicht tun. Und nein, Sie müssen dafür nicht Ihr ganzes Leben umkrempeln oder ein Vermögen für Behandlungen ausgeben. Die Lösung könnte bereits in Ihrer Küche auf Sie warten. Nur vier einfache, erschwingliche Lebensmittel können Ihre Muskeln, Gelenke und Ihr Gleichgewicht maßgeblich unterstützen. Ich habe echte Erfolgsgeschichten miterlebt, äh, wie die von Clara, sechsundsiebzig Jahre alt. Sie stürzte in ihrem Badezimmer und dachte, sie bräuchte für immer einen Gehstock. Doch nach drei Monaten Ernährungsumstellung konnte sie wieder selbstbewusst über den Marktplatz in ihrer Stadt schlendern. Oder Hans, einundachtzig Jahre alt, dem es schwer fiel, ohne Zittern aufzustehen. Jetzt steigt er mit Leichtigkeit Treppen. Und ich werde Ihnen genau erzählen, was Sie getan haben. Alles beginnt mit der Nahrung, die Sie zu sich nehmen, denn Ihr Körper gibt nicht auf. Er wartet nur auf den richtigen Treibstoff. Also bleiben Sie noch einen Moment, äh, einen Moment bei mir. Das erste Lebensmittel, das ich Ihnen vorstellen möchte, kann nicht nur Ihre Beinkraft verbessern, sondern auch Ihren Schlaf und Ihre Stimmung in den kommenden Tagen. Und bevor wir beginnen, lassen Sie uns gerne wissen, von wo aus Sie uns zusehen und wie alt Sie sind. Schreiben Sie es doch einfach in die Kommentare. Das inspiriert uns mehr, als Sie vielleicht ahnen. Lassen Sie uns eintauchen. Das erste Lebensmittel mag klein sein, aber es ist das Fundament für den Wiederaufbau Ihrer Beinkraft. Und zwar ab sofort.
Lebensmittel. Nummer eins. Kichererbsen. Nach Jahren der Arbeit mit älteren Erwachsenen bleibt eine Wahrheit klar. Manchmal bieten die unscheinbarsten Lebensmittel die stärksten und nachhaltigsten Vorteile. Einer dieser verborgenen Schätze ist die bescheidene Kichererbse. Diese kleinen runden Hülsenfrüchte, oft auch Garbanzobohnen genannt, liegen oft unbeachtet in unseren Vorratsschränken. Doch sie bergen ein Geheimnis. Sie gehören zu den besten natürlichen Lebensmitteln, um die Beinkraft wiederzugewinnen und zu erhalten, besonders wenn wir älter werden. Kichererbsen sind reich an pflanzlichem Eiweiß, das unerlässlich ist, um ihre Muskeln stark, stabil und gut gestützt zu halten. Sobald sie das fünfzigste Lebensjahr erreichen, beginnt ihr Körper schneller Muskelmasse zu verlieren. Dieser Prozess, Sarkopenie genannt, kann zu schwächeren Beinen, reduziertem Gleichgewicht und einem erhöhten Sturzrisiko führen. Die regelmäßige Aufnahme von Kichererbsen in ihre Ernährung kann helfen, diesen Muskelabbau zu verlangsamen, was zu stärkeren und widerstandsfähigeren Beinen führt. Aber das ist noch nicht alles. Kichererbsen sind vollgepackt mit Magnesium, Eisen und Vitamin B sechs. Nährstoffe, die entscheidend für Muskelkontraktionen sind, Müdigkeit reduzieren und sicherstellen, dass Ihr Nervensystem effiziente Signale an Ihre Muskeln sendet, damit diese richtig funktionieren. Wenn Magnesium und Vitamin B sechs zusammenwirken, helfen sie, Krämpfe, Steifheit und das Gefühl schwerer Beine zu reduzieren, das viele ältere Erwachsene erleben. Eine Studie der Universität Heidelberg aus dem Jahr zweitausendneunzehn ergab, dass ältere Erwachsene, die dreimal pro Woche Kichererbsen aßen, zweiundzwanzig Prozent weniger Muskelverlust erlitten, äh, als diejenigen, die sie nicht regelmäßig in ihre Ernährung einbauten. Das ist nicht nur eine Zahl. Es ist eine praktische und erreichbare Methode, um aktiv, unabhängig und sicher auf den Beinen zu bleiben. Die Ergebnisse sind nicht nur theoretisch, es sind echte Vorteile, die viele Menschen in ihrem täglichen Leben spüren. Ich erinnere mich an einen meiner Patienten, Hans, vierundsiebzig Jahre alt, aus München. Nach einem Sturz auf der Treppe suchte er nicht nach Schmerzmitteln. Er wollte, dass seine Beine ihre Kraft zurückgewinnen. Wir arbeiteten gemeinsam an seiner Ernährung und nahmen dreimal pro Woche Kichererbsen auf. Er fügte sie Eintöpfen, Salaten und Suppen hinzu. Nur fünf Wochen später ging Hans wieder selbstbewusst durch seine Nachbarschaft. Keine zittrigen Knie mehr oder Schwierigkeiten beim Aufstehen aus einem Stuhl. Seine Verwandlung zeigte, wie wirkungsvoll kleine Veränderungen in der Ernährung sein können. Den meisten meiner älteren Klienten empfehle ich, mit etwa einer halben Tasse, ungefähr hundertfünfundzwanzig Gramm, gekochter Kichererbsen pro Portion zu beginnen. Wenn dies mehrmals pro Woche hinzugefügt wird, kann dies die Beinfunktion, das Energieniveau und die Mobilität erheblich verbessern.
Das Schöne an Kichererbsen ist ihre Vielseitigkeit. Sie können sie mit Olivenöl, Zitrone und Kräutern für einen mediterranen Snack rösten. Zum Mittagessen geben Sie sie in einen Salat mit Gurken, roten Zwiebeln und Petersilie. Wenn Sie Lust auf etwas Warmes haben, köcheln Sie sie zu einer gemütlichen Suppe mit Kurkuma, schwarzem Pfeffer, Karotten und Sellerie. Ein nährstoffreiches Abendessen, das die Durchblutung fördert und Entzündungen reduziert. Hier ist ein praktischer Tipp für diejenigen, die getrocknete Kichererbsen verwenden. Weichen Sie sie über Nacht mit einer Prise Natron ein. Dies hilft, die Phytinsäure abzubauen, was die Eisenaufnahme verbessert und Kichererbsen leichter verdaulich macht. Dies ist besonders hilfreich für ältere Erwachsene, die möglicherweise unter Blähungen, Magenempfindlichkeit oder Schwindel aufgrund von Eisenmangel oder schlechter Absorption leiden. Ein einfacher Schritt wie dieser kann einen großen Unterschied darin machen, wie Ihr Körper äh, Nährstoffe verwertet. Indem Sie Kichererbsen mehrmals pro Woche in Ihren Alltag integrieren, fügen Sie nicht nur Geschmack hinzu, sondern bauen stärkere Beine, ein besseres Gleichgewicht und eine gesündere Zukunft auf. Lebensmittel. Nummer zwei. Kürbiskerne. Lassen Sie uns weitermachen, denn dieses zweite Lebensmittel trägt nicht nur zur Muskelkraft bei. Es spielt eine entscheidende Rolle bei der Behandlung eines häufigen, aber oft übersehenen Problems, das den Schlaf von Millionen älterer Erwachsener leise stört. Nächtliche Wadenkrämpfe. Wenn Kichererbsen das Fundament für den Aufbau stärkerer Beinmuskeln sind, dann sind Kürbiskerne das Präzisionswerkzeug, das das Nervensystem unterstützt und sicherstellt, dass Muskeln und Nerven fließend, ruhig und mit besserer Kontrolle zusammenarbeiten. Obwohl diese kleinen, knackigen Kerne wie ein einfacher Snack erscheinen mögen, sind sie tatsächlich vollgepackt mit Nährstoffen, insbesondere Magnesium. Dieses essentielle Mineral ist entscheidend für die Aufrechterhaltung der Muskelkoordination, der Nervenfunktion und der Krampfprävention. Leider haben viele Menschen über fünfzig einen niedrigen Magnesiumspiegel, selbst bei einer gesunden Ernährung. Dieser Mangel kann zu subtilen, aber frustrierenden Symptomen wie unruhigen Beinen, Muskelzucken, Steifheit oder anhaltender Müdigkeit nach leichter Aktivität führen.
Aber Kürbiskerne bieten mehr als nur Magnesium. Sie liefern auch Zink, gesunde Fette und Antioxidantien, Nährstoffe, die Gelenkentzündungen reduzieren und Knorpel schützen, was sie besonders hilfreich für Menschen mit steifen oder geschwollenen Knien oder für jeden macht, der lange auf den Beinen ist. Diese Kombination von Vorteilen für Muskeln, Gelenke und Nerven macht Kürbiskerne zu einer einzigartigen Lösung für viele Beschwerden, die alternde Erwachsene in ihren Beinen und Füßen erfahren. In einer klinischen Studie der Charité Universitätsmedizin Berlin aus dem Jahr zweitausendzwanzig zeigten Erwachsene über fünfundfünfzig, die sechs Wochen lang täglich zwischen dreißig und vierzig Gramm Kürbiskerne aßen, beeindruckende Ergebnisse. Sie berichteten von einer einunddreißigprozentigen Reduktion nächtlicher Wadenkrämpfe. Zusätzlich erlebten sie signifikante Verbesserungen im Gleichgewicht und in der Stabilität mit besseren Leistungen bei Gleichgewichtsaufgaben wie dem Stehen auf einem Bein. Dies sind nicht nur theoretische Ergebnisse, sie stellen reale Verbesserungen im Leben dar, die den Menschen helfen, sich stabiler, selbstbewusster und ausgeruhter zu fühlen. Das ist nicht nur Forschung. Ich habe die Auswirkungen aus erster Hand gesehen. Eine meiner Patientinnen, Elfriede, äh, eine achtundsechzigjährige Dame aus Hamburg, äh, hatte jahrelang mit intensiven Wadenkrämpfen zu kämpfen. Diese Krämpfe weckten sie regelmäßig gegen drei Uhr morgens auf und hinterließen sie am nächsten Tag wund und erschöpft. Sie hatte warme Kompressen, Beinmassagen und Dehnübungen vor dem Schlafengehen ausprobiert. Nichts half. Also schlug ich eine einfache Änderung vor, eine Handvoll gerösteter, ungesalzener Kürbiskerne jeden Nachmittag. Sie begann, sie jeden Tag gegen sechzehn Uhr zu essen. Nur eine kleine Veränderung. Innerhalb von drei Wochen hatten ihre Wadenkrämpfe deutlich nachgelassen. Nach sechs Wochen waren sie fast vollständig verschwunden. Zum ersten Mal seit Jahren wachte Elfriede mit erfrischten Beinen auf, frei von Verspannungen und bereit für den Tag. Ihre verbesserte Schlafqualität führte sogar zu mehr Energie, schärferem Fokus und einer größeren Begeisterung für ihre täglichen Spaziergänge. Und alles begann mit dieser einfachen Zugabe von Kernen. Den meisten Menschen empfehle ich täglich dreißig Gramm, das sind etwa zwei Esslöffel, ungesalzene Kürbiskerne. Diese Kerne lassen sich leicht in ihren Alltag integrieren. Streuen Sie sie über warmen Haferbrei, geben Sie sie in einen Salat oder mischen Sie sie unter gekochtes Gemüse für einen knackigen, nahrhaften Schub. Sie können sie sogar pur essen, leicht geröstet, warm und sättigend. Hier ist ein Timing-Tipp, der einen spürbaren Unterschied macht. Versuchen Sie, Ihre Kürbiskerne zwischen fünfzehn und sechzehn Uhr zu essen. To daje organizmowi kilka godzin na wchłonięcie magnezu i zrównoważenie układu nerwowego przed snem. To niewielka zmiana, która sprzyja relaksacji, zmniejsza napięcie mięśni i pomaga uzyskać bardziej spokojny, nieprzerwany sen. Czasami najlepsze ulepszenia zdrowotne pochodzą z małych, trwałych zmian. Dodanie pestek dyni do codziennej rutyny jest jedną z takich zmian.
Łatwe, niedrogie i wysoce skuteczne w przywracaniu kontroli nad mięśniami, łagodzeniu skurczów i poprawie ogólnego komfortu nóg. To maleńkie pożywienie może być ulgą, na którą czekały Twoje nogi i Twój sen. Pokarm numer trzy. Wodorosty morskie. A teraz, moi drodzy, dochodzimy do sedna. I ten kolejny pokarm może Was naprawdę zaskoczyć. Nie rośnie na polach ani w sadach. Pochodzi z oceanu. Jest miękki, lekki, czasem cienki jak papier i łatwo go przeoczyć na talerzu. Ale niech jego subtelny wygląd Was nie zwiedzie. Ta oceaniczna roślina kryje w sobie niesamowitą moc odmładzania stawów i odbudowy kości, które mogły stopniowo słabnąć przez lata. Jeśli zauważyliście trzaskający dźwięk podczas wstawania z krzesła lub uczucie skrzypienia w kolanach, gdy się obracacie lub wchodzicie po schodach, to nie jest to tylko typowe starzenie się. To sygnał od waszego ciała, że stawy i kości potrzebują nawodnienia, odżywienia i regeneracji. Na szczęście natura oferuje potężną odpowiedź: wodorosty morskie, w szczególności gatunki takie jak wakame kombu, sałata morska i algi brunatne wyróżniają się bogactwem organicznego wapnia, jodu oraz unikalnych związków przeciwzapalnych takich jak fukoidyna i laminaryna. To nie są zwykłe składniki odżywcze. Odgrywają one kilka kluczowych ról. Wzmacniają strukturę kości, łagodzą sztywność lub obrzęk stawów, chronią chrząstkę przed uszkodzeniem i wspierają zdolność organizmu do produkcji mazi stawowej, substancji amortyzującej między stawami, która umożliwia płynny, bezbolesny ruch. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku naukowcy opublikowali przekonujące badanie w renomowanym czasopiśmie naukowym o żywieniu, które wykazało, że kobiety po sześćdziesiątym roku życia, które włączały wodorosty do swojej diety dwa, trzy razy w tygodniu, miały nawet o szesnaście procent wyższą gęstość kości niż te, które nie spożywały ich regularnie. I to nie jest tylko statystyczne odkrycie. Jest ono niezwykle istotne. Na tym etapie życia coś tak prostego jak drobny upadek może prowadzić do poważnego złamania, zwłaszcza biodra, co może znacząco wpłynąć na niezależność i jakość życia. Pamiętam jeden z moich najbardziej inspirujących przypadków, panią Zofię z Drezna, energiczną, siedemdziesięcioletnią byłą instruktorkę jogi. Niestety przewlekła kontuzja kolana spowodowana zapaleniem stawów zmusiła ją do rezygnacji z nauczania. W ramach jej proce-, jej procesu leczenia nie polegaliśmy tylko na lekach czy ćwiczeniach. Przyjrzeliśmy się dokładnie jej diecie. Wtedy wprowadziliśmy wodorosty.
Dodaliśmy dania takie jak ciepła zupa miso z wakame i tofu, chrupiące sałatki z wodorostów e, z lekkim octem winnym oraz małe arkusze nori w miseczkach ryżu i wrapach. Początkowo zmiana wydawała się niewielka, ale w ciągu zaledwie dwóch miesięcy wydarzyło się coś niezwykłego. Jej stan zapalny zmniejszył się, ból złagodniał, a ona zaczęła ponownie praktykować delikatne rozciąganie. Dla kogoś, kto myślał, że dni jej elastyczności minęły, było to niczym transformacja. Dziś nadal włącza wodorosty do swojej diety i mówi, że jej stawy są bardziej płynne, równowaga się poprawiła, a energia jest bardziej stała. Dobra wiadomość jest taka, że nie trzeba dokonywać drastycznych zmian w diecie, aby doświadczyć tych korzyści. Wystarczy dodawać wodorosty dwa do trzech razy w tygodniu, aby zauważyć różnicę. Można je spożywać na różne sposoby. Dodajcie wakame do zup, posypcie płatkami wodorostów sałatki lub użyjcie arkuszy nori do zawijania gotowanych warzyw, ryżu lub chudego białka, tworząc lekki i pożywny posiłek. To delikatny nawyk, ale o potężnych rezultatach. Oto kuchenny trik, aby jeszcze bardziej wzmocnić korzyści. Przygotowując bulion z wodorostów, spróbujcie yy, dodać kilka cienkich plasterków świeżego imbiru i krople oleju sezamowego. Nie tylko wzbogaci to smak, ale także pomoże zwiększyć wchłanianie wapnia i zapewni ciepło układowi trawiennemu. Jest to szczególnie ważne dla starszych osób, które mogą doświadczać e, wrażliwego trawienia lub wolniejszego metabolizmu. Więc nie lekceważcie tego oceanicznego warzywa. Wodorosty mogą wydawać się proste, ale działają jak głęboki uzdrowiciel, uzupełniając gęstość kości, łagodząc sztywność stawów, poprawiając mobilność i przywracając naturalny rytm organizmu. Pomyślcie o nich jak o łagodnym, ale potężnym przewodniku, pomagającym odzyskać płynność ruchu, stabilność i swobodę w codziennych krokach. Pokarm numer cztery. Awokado. A gdy wasze nogi przestaną boleć wraz ze wschodem słońca, zdacie sobie sprawę, że czasami uzdrowienie e, zaczyna się od najskromniejszych darów. E, ale jeszcze nie skończyliśmy, ponieważ ten ostatni pokarm nie pochodzi z głębin oceanu ani gęstych górskich lasów. Zamiast tego rośnie cicho na drzewie i dostarcza jednego z najinteligentniejszych regenerujących tłuszczów natury. Tu nie chodzi tylko o odżywianie, chodzi o odzyskanie zdolności waszego ciała do poruszania się, odczuwania i łączenia. Jeśli kiedykolwiek doświadczyliście dziwnego drętwienia w łydkach, mrowienia w palcach u stóp lub wrażenia, że chodzenie jest jakby odłączone, jakby nogi się poruszały, ale mózg nie do końca to rejestrował, to może to być brakujący element. Te objawy często wynikają z niedożywionych nerwów obwodowych i jeśli zostaną zignorowane, mogą stopniowo wpływać na waszą stabilność i pewność siebie.
Dobra wiadomość jest taka, że awokado ze swoją miękką konsystencją i kremowym smakiem to coś więcej niż tylko modny produkt spożywczy. To neurologiczny sojusznik pełen jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, zwłaszcza kwasu oleinowego, które wzmacniają błony komórek nerwowych i poprawiają komunikację między mózgiem, rdzeniem kręgowym, a kończynami dolnymi. Ten rodzaj wsparcia pomaga czuć się bardziej skoordynowanym, obecnym i mniej podatnym na potknięcia czy błędne kroki, ale awokado na tym nie poprzestaje. Dostarcza również zdrowej dawki potasu, niezbędnego do równowagi płynów, skurczu mięśni i zapobiegania skurczom. Ponadto jest bogate w witaminę E, ochronny przeciwutleniacz, który chroni delikatne zakończenia nerwowe przed stresem oksydacyjnym i degeneracją związaną z wiekiem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku fascynujące badanie przeprowadzone przez uznany Instytut do Spraw Żywienia i Geriatrii wykazało, że starsi dorośli, zwłaszcza ci po sześćdziesiątym piątym roku życia, którzy włączali awokado do swoich porannych posiłków co najmniej cztery razy w tygodniu, zauważyli znaczną poprawę równowagi, postawy i stabilności kończyn dolnych w ciągu, w ciągu sześciu tygodni. Korzyść ta była szczególnie znacząca wśród osób, które zmagały się z subtelną, ale niepokojącą niestabilnością podczas wstawania z krzesła, wchodzenia po schodach czy chodzenia po nierównych powierzchniach. Pamiętam taki przypadek pana Janusza z Lipska, siedemdziesięciodziewięcioletniego emerytowanego nauczyciela, który przyszedł do mojej kliniki głęboko zaniepokojony. Jego stopy zaczęły drętwieć, a to uczucie sprawiało, że nie był pewien, czy będzie mógł nadal robić to, co kochał najbardziej – spacerować po parku ze swoim wnukiem. Przejrzeliśmy jego rutynę i wprowadziliśmy jedną kluczową zmianę. Zastąpiliśmy jego słodkie śniadanie czymś prostym, a jednocześnie transformującym, kromką pełnoziarnistego chleba z rozgniecionym awokado, nasionami chia i odrobiną soku z cytryny. Ta jedna zmiana wystarczyła, aby zapoczątkować punkt zwrotny. Po zaledwie czterech tygodniach pan Janusz wrócił z błyskiem w oku, uśmiechnął się i powiedział coś, co wciąż ze mną pozostaje. Znowu czuję ziemię pod stopami i kroki wnuka obok moich. To nie była magia. To było konsekwentne, bogate w składniki odżywcze pożywienie. Możecie rozpocząć tę samą podróż już dziś. Starajcie się jeść awokado trzy do czterech razy w tygodniu, używając około trzech do połowy owocu za każdym razem. Poranek to idealny czas na wchłanianie, ale świetnie sprawdza się również jako popołudniowa przekąska, aby utrzymać energię i wesprzeć nerwy. Rozsmarujcie je na grzance.
Dodajcie pokrojone awokado do sałatki z kołomosy ryżowej, zmiksujcie w smoothie z bananem i mlekiem migdałowym lub cieszcie się nim we wrapach z zielonymi warzywami liściastymi. Jego wszechstronność ułatwia włączenie go do codziennej rutyny. Oto mała, ale potężna wskazówka, którą często dzielę się z pacjentami. Dodajcie pokruszone orzechy włoskie, nasiona chia lub szczyptę siemienia lnianego na wierzch rozgniecionego awokado. Te dodatki wzbogacą smak, jednocześnie zwiększając spożycie kwasów tłuszczowych omega trzy i dodatkowej witaminy E. Dwóch kolejnych składników odżywczych, które wzmacniają szlaki nerwowe, chronią stawy i zmniejszają stany zapalne w całym organizmie. Nie lekceważcie cichej siły tego owocu. Awokado może być miękkie w dotyku, ale działa jak wewnętrzna tarcza, wspierając funkcje nerwowe, stabilizując kontrolę mięśni i pomagając, aby każdy wasz krok był bardziej pewny, celowy i połączony. To nie tylko jedzenie, to subtelny, ale potężny reset dla dolnej części ciała, prowadzący z powrotem do jasności, koordynacji i pewności siebie, aby znów swobodnie chodzić. Jak widzicie, moi drodzy, poprzez proste dodanie czterech konkretnych pokarmów do waszej cotygodniowej rutyny nie tylko wspieracie swoje mięśnie, stawy i nerwy. Aktywnie inwestujecie w swoją niezależność i sposób, w jaki poruszacie się przez życie. Nie czekajcie, aż będziecie opierać się na lasce lub polegać na kimś innym, aby pomógł wam chodzić. Zacznijcie teraz od następnego posiłku. Czy to będzie trochę awokado, garść pestek dyni, czy ciepła miska zupy z wodorostów. Każdy mały krok dzisiaj wzmacnia waszą wolność jutro. Jeśli ten materiał otworzył wam oczy na coś cennego dla waszego zdrowia, proszę, polubcie go. W ten sposób wiemy, że idziecie tą ścieżką razem z nami. Podzielcie się tym z przyjaciółmi, rodziną lub kimkolwiek, na kim wam zależy, kto zasługuje na chodzenie z większą stabilnością i łatwością. I pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, aby nie przegapić żadnych wskazówek, które pomogą wam pozostać aktywnymi, zrównoważonymi i niezależnymi w wieku pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat i później. Chcę usłyszeć od was w komentarzach, czy już spożywacie któreś z tych pokarmów, a może jest taki, który najbardziej chcielibyście wypróbować jako pierwszy. Dajcie znać poniżej. Spotkamy się ponownie w następnym materiale, gdzie każdy krok przynosi nową siłę. Zostańcie z nami. Dopiero zaczynamy.